Co robi fizjoterapeuta, kiedy jemu przytrafi się kontuzja? I z racji tego, że ostatnio miałem taką nieprzyjemność, postanowiłem podzielić się z Wami moją historią. Podczas ostatnich zawodów trzydniowych w kolarstwie wróciłem z bólem obu ścięgien Achillesa. Pojawił się po około 2 dniach znienacka. Pierwsze pytanie, jakie sobie postawiłem, było dlaczego? W końcu nie był to wysiłek dużo większy, jeździłem już dłuższe zawody, bardziej wymagające, a bólu nie było. Myślę, że mogła się temu sprzyjać dużo niższa temperatura niż zwykle. Ścięgna Achillesa dużo gorzej radzą sobie w niskich temperaturach. Byłem w tej sytuacji sam, zgłosiłem się do fizjoterapeuty, ponieważ sami wobec siebie nie jesteśmy obiektywni, do mojego kolegi fachu, który potwierdził moje przypuszczenia, że jest to po prostu przeciążenie ścięgna Achillesa spowodowane zsumowaniem się niekorzystnych czynników. Wdrożyliśmy automasaż, rolowanie, używanie maści przeciwbólowych, a także zmniejszenie aktywności sportowej, natomiast nie leżenie na kanapie. Chodziłem na spacery, wykonywałem inne ćwiczenia nie obciążające mocno dolnych części ciała, a także dojeżdżałem cały czas rowerem do pracy. Zmniejszenie intensywności bądź objętości treningowej przyspiesza gojenie względem robienia niczego. Po tygodniu od rozpoczęcia leczenia i poczucia pierwszych dolegliwości ból jest już znacznie mniejszy, mogę w pełni, w codziennym funkcjonowaniu prawie go nie odczuwam. Niemniej dla pewności jeszcze przez około tydzień planuję nie wracać do treningów i startów w zawodach.